Witajcie, z tej strony DarkSirNobody, a to jest kolejny odcinek z Mistrzów Minecrafta i Magii. Tak, dzisiejszy, dzisiejszy tydzień to nie brzmi zbyt dobrze. Tak, w tym tygodniu nie wyszło zbyt wielu odcinków, w zasadzie tylko je, był w poniedziałek, jak na razie. I myślę, że dzisiaj, i myślę, że to będzie wbrew pozorom tyle. No może w, w, w sobotę jeszcze coś wyjdzie. W każdym razie, co w zasadzie się dzieje ze mną i dlaczego nie ma odcinków? Otóż tak, skończyły mi się zapasy odcinków, teraz wszystko będę nagrywać na nowo. Poza tym siedzę nad teksturami i też nie do końca nad wsparciami, dlatego że zająłem się Księgą Przygód. Poza tym mam deadline w pracy, dlatego jest ciężko z zorganizowaniem czasu. A tak poza tym trochę straciłem wenę i trochę mi się nie chce. <laughs> To są takie mało usprawiedliwiające usprawiedliwi-, usprawiedliwienia, kurde, ale mi się plącze język. Ale tak, postanowiłem coś dla was nagrać, żebyście nie zostali bez odcinka w tym tygodniu z mistrzów. I tak, tutaj jak widzicie mam straszny F P S. No ja teraz mam całe trzydzieści, tak jak powinno być. Ale generalnie to jest kwestia magazynu. Jak się okazuje, te rurki ti-, tikają i, i dlatego po prostu jest problem. I macie podpowiedź co, co w dzisiejszym odcinku. Ech. Okej, spoilers. Nieważne. W każdym razie tak, ten magazyn zostanie przeniesiony. Tylko ja się muszę rozmówić z Karimirim, bo on mówił mi, że coś tam zaczął przygotowywać i znalazłem taką oto, taki, taką oto książkę. I tutaj jest o, takie oto miejsce i w zasadzie nie wiem, czy to jest przygotowane na magazyn, czy na jeszcze coś innego i, i po prostu wolę się jeszcze go zapytać, czy mogę już tutaj przenosić różne takie dziwne rzeczy, czy jeszcze nie i, i coś się... Co w zasadzie to jest? O, poleciał do nas darmowy dirt. Jak bardzo się cieszę. W każdym razie, no, okazało się, że generalnie jeżeli rurki logistyczne nie wylecą, to wylecą przynajmniej gdzieś daleko i nie można przy bazach budować, dlatego że F P S wtedy leci na łeb na szyję. E, natomiast tak, co ja w ogóle chciałem ten magazyn przenieść do, do innego wymiaru w ogóle, nie do odległego miejsca, tylko wyrzucić w kosmos. E, I to nie byłby taki zły pomysł, ale tutaj mówię, Karimiri się napracował, więc, więc ja wolę się go podpytać i przenieść ewentualnie tam i, i się tam bawić. Nieważne. Zobaczymy. E, jeszcze tutaj pokażę wam, co zrobił Tolmaj.
A Tolmaj zrobił o takie coś i jak, jak to zobaczyłem, to w pierwszym momencie złapałem się za głowę i, i zareagowałem wielkim wytyfy. I to nie zabijajcie, to tak mocno odebrałem do siebie. Zwłaszcza, że tam jest pod spodem ciemno. No widzicie, i tam się różne dziwne rzeczy mogą spawnować. Typu ten jakże uroczy zombiaczek, którego nie mogę zestrzelić, ponieważ nie mam strzał. No dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Tak. Okej, no to zombiaczka już nie ma. Ja tutaj troszeczkę posiedziałem, e, posiedziałem w, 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 poza odcinkami i coś tam jeszcze zrobiłem. Nie nagrywałem, żeby nie mieć zbyt wielu odcinków na zapas. No ale jak widzicie, widzicie jak to się skończyło. W każdym razie teraz biegniemy do Tolmaja, dlatego że będziemy się przenosić do mnie już na miejsce mojej bazy. Tylko z kolei, no właśnie, co z tą moją bazą? Moja baza jest... Dlaczego biegnę, biegnę do Tolmaja? Moja baza jest dosyć ta... Posuwałem pomnik Villagera, to było straszne. E, moja baza jest dosyć daleko i tak się składa, że Tolmaj ma... ma coś, co nam pomoże się tam dostać. Czyli ma do mnie portal. A, tu jest Ka- Kari, to nie. Czyli lecimy do mnie. No i właśnie, i gdzie ta moja baza? No w zasadzie baza jeszcze nawet nie jest zrobiona, ale jest zaczęta. Jest zaczęta, więc bez obaw. Tak, tutaj będzie coś kiedyś. I dzisiaj sobie przygotowałem trochę materiałów na to coś kiedyś. No i właśnie, na razie to jest jedną wielką dziurą w ziemi. I tak, jest tutaj naprawdę dużo pracy trzeba tutaj włożyć, żeby to cokolwiek powstało. I jak to sobie wyobrażam? Wyobrażałem na górze sobie taki wielki, wielki magazyn, ale to z oczywistych względów nie wyjdzie. Więc tego wielkiego, wielkiego magazynu nie, nie będzie po prostu. Na górze będą przejścia do wszystkich tych takich magicznych modyfikacji. Natomiast tutaj będą modyfikacje techniczne. Czyli cały dół mamy na technikalia. Czyli tutaj będą... Będzie... Jak to się nazywa? Ma... Warsztat, tak. Tutaj będzie warsztat. Nie tylko myślę z, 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 z modyfikacji mm, mm, Tak, jak, jak się nazywa ta modyfikacja, Thermal Expansion. Ale też Red Powerowy i właściwie Project Redowy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wszystko będziemy mieć do technikaliów, na górze magia. Tutaj będzie się tak ładnie wchodziło po schodkach, na środku wielkie moje pomniki i mnie, i całej reszty mistrzów. Tak, ale w zasadzie co? Mogę tylko przejść do budowania. I jako że mam, to jest jedyna rzecz, na którą w tej chwili mam jakąkolwiek wenę, więc zrobię z tego timelapse, myślę.
I am this day. I am the hatred. I am the useless piece of flesh, handful of gas. I am my sorrow. I am my mourning. I am my grief and sadness. I am my own disgrace. My own disgrace. And at night I feel pain. At night I feel shame. In darkness I feel the solitude. In darkness I feel the loneliness.
No one will ever call me a friend. No one will ever give me a hand. I am my only supporter in love. I think happily me is enough. Is enough. I am my contempt. I am my gloom. I am the damnation. I am my own tomb. My own tomb. I am a disdain. I am a hatred. I am my sorrow. I am my sorrow.
Okej, jesteśmy ponownie z... Już troszeczkę się tutaj pozmieniało. E, tak, nie jestem pewien co do, te, co do tego wielkiego okna. Myślę, że może je nawet sobie zostawię, ale bym wymienił to takie niezbyt przejrzyste szkło, to znaczy z tą taką kratką dziwną, na jakiś inny. Zobaczmy, co tu możemy sobie znaleźć. Glass. Jest to tam ten mana glass. I to nie jest nawet drogie, więc moglibyśmy to sobie zrobić. To nie byłby głupi pomysł. Nie wiem w zasadzie do czego nam to. Do coverów i do... Okej. Ale w sumie jako, jako fajny wygląd, przepraszam, ja się wiercę na krześle, jak nie wiem. Jako fajny wygląd to moglibyśmy sobie nawet te, coś takiego zrobić. Eee, I ile będziemy do tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście razy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt cztery. Okej, to nie jest aż tak dużo. Jeszcze sobie na odcinku e, to zrobimy, bo dlaczego i nie w sumie? Wow, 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 wow. Dobra, żyjemy.
Okej. U Karimiriego to teraz... Wow, ale nam klatkuje. F P S-y poszły w dół. Rzeczywiście trochę nam tego niestety zabiera. Um, te klatkowania, dobra. Więc rzucamy, ile fabryka dała. Tak. Jeszcze trochę. I to jest naprawdę takie bardzo przejrzyste szkło. Podoba mi się. Ile, jak to, jak to wygląda i czy nam się tłucze. No, lubię to. Tak, tłucze się. Eee, nie, zwraca. Dobra, bardzo dobrze, zwraca to nam się. Więc nie ma problemu, możemy tego używać. Okej, trzeba coś sobie podejść szybko. No, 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 no. Um, I to sobie damy do magazynu. Trzeba będzie z-, znieść ten ogranicznik na... Hmm, znieść tutaj ten ogranicznik i, i pozwolić znowu się magazynować. Ale to w zasadzie jak będziemy przenosić magazyn, to nie, nie ma takiego wielkiego znaczenia. Lecim. Tak, i lecim. I lecim. I lecim znowu. Tak, fajnie. Dobra, więc to będziemy mieć i to sobie szybko tam wymienimy. I myślę, że to będzie wyglądać przefantastycznie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Okej. Lecimy do mnie. Eee, No i na górę. A jak widziałem te gwiazdy, o matko. Jak widziałem gwiazdy, bo się za mocno uderzyłem. <laughs> Nie, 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 żartuję. Ale jak widziałem te gwiazdy z, stamtąd w nocy, to wow. Coś pięknego. Tak, i myślę sobie, że tutaj sobie zrobimy jeszcze taką obwódkę, bo chciałem, żeby to było o ten poziom wyżej. No, nie to. Tak. To szkło, które zmarnowaliśmy tutaj, nie zmarnuje nam się, dlatego że te to są mikrobloki i one się nam zwracają, także tutaj nie będzie najmniejszego problemu.
Jeszcze, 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 jeszcze. Tu, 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 tu. Starczy nam tego. Mm. Żeby nam zabrakło jednego głupiego klocka. Eee, chodź no tutaj. Gdzie jest? Jest. Jeden klocek. Trochę to nam będzie leciał. Cik, cik, cik. No i jest. Okej. Wow. Szybko leci. Okej. Ładnie nam się łączy, jest piękne, przejrzyste, lekko niebieskie. Mhm. Tak, wiem, że używam nie tego narzędzia. Nie bijcie. No, jeszcze trochę. Yy. No, dawaj.
Wow. Epicko. Tak, tutaj ten teren wygładzę poza odcinkami, myślę, i dokończę sobie budowę. O matko, ale mi przycięło myszkę. E, budowę tej bazy. Także poza odcinkami. Wow! No nie powiecie mi, że to nie wygląda zajebiście. To jest jedno wielkie okno, przez które będziemy widzieć po prostu wszystko i nic tu nam nie będzie wpadywać. Po prostu cudo. Jestem zachwycony. Będę się teraz tak gapić. <laughs> Wow. Okej. E, wiem, że ten odcinek był taki trochę bardziej pff, lub mniej. Pff, nie wiem jaki. Sami to ustalcie. Em, I w zasadzie tak sobie myślę, skoro już, skoro już się wygadałem, że chcę mieć tutaj posągi. Posągi. E, może, kurczę, tutaj mamy e, jak gdyby nieparzystą ilość kratek. To jest problem. To jest problem, bo tutaj nie mogę sobie stanąć tak na środku i patrzeć na wszystkich z góry. Mm. No nie, niestety. Chociaż to byłoby... Kurczę, żeby dało się między blokami stawiać. A tu się nie da. Okej. Dobra, to ja pokombinuję coś nad posągami między odcinkami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia, w, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Mistrzów Minecrafta i Magii oraz nie tylko. Cześć!